Siema, odnośnie wczorajszych filmików, które wrzuciłem, bo tam poszły wyświetlenia dosyć grube, trochę wyjaśnień. Mi chodzi o podwyższenie akcyzy, tak? Chodzi o to, że chcą dowalić naprawdę kupą, kupę kasy, e, a koncerny tytoniowe lobują swoje ajkosy i inne chuje muje podgrzewacze tytoniu, e, zmieniając y, zastosowanie tych papierosów i nazwę, znaczy tych podgrzewaczy tytoniu, zmieniając nazwę i w tym momencie ominą akcyzę, bo te produkty nie, nie będą ujęte w ustawie. Jeżeli chodzi o podwyżkę, hejtujecie mnie, że są szkodliwe. Wszystko jest szkodliwe teraz, nawet jebane masło w Lidlu, e, tak naprawdę. E, chodzi o to, że ten sam produkt w vape shopie jakimkolwiek kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a w aptece czy na internecie w firmie, która nie prowadzi nic papierosami, kosztuje pięć złotych. Czyli chodzi o glikol i o glicerynę, czy o aromat za złoty pięćdziesiąt z Lidla, a u mnie dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści złotych. Czy chcielibyście, żeby na przykład kola w Żabce kosztowała pięć złotych, a w Biedronce sto pięćdziesiąt złotych? Yy, czy na przykład piwo w Żabce trzy złote, a w Lidlu sto pięćdziesiąt złotych? Na to się godzicie? Alkohol nie jest szkodliwy? Powietrze nasze nie jest szkodliwe? Wszystko jest szkodliwe. Dajcie nam wybór. Kto chce palić, będzie palić, kto nie chce palić, nie będzie palić. Tak samo jak z alkoholem. Yy, dlaczego yy, nie reagują, jak yy, nawaleni yy, małoletni leżą na ławkach i chleją? Gdzie są rodzice, ja się pytam. Kontrolujecie rodziców? Gdzie jest policja? Gdzie są nauczyciele? Najlepiej zwalać winę jeden na drugiego. Mi chodzi o danie wyboru. Kto chce, to będzie. Kto nie chce, nie będzie. Tylko handel ma być legalny, a nie spod lady. Tyle w temacie. Dajcie znać, czy chcecie mieć piwo w Żabce po pięć, a w Biedronce po sto pięćdziesiąt. Ten sam produkt. Dajcie znać.